Z tym wybuchem powstania to było, to było tak, że no, myśmy się spodziewali powstania, ale jak, ale my, kierownictwo Organizacji Katolickich Akademickich w Warszawie, mieliśmy przydziały już wojskowe, natomiast nie wolno nam było łączyć działalności wojskowej z działalnością cywilną, katolicką, no, żeby nie obciążać tej, tej konspiracji katolickiej. Ale już byliśmy przydzieleni do poszczególnych, do poszczególnych nawet kompanii, prawda, w, w, w tych tworzących się batalionach. Więc ja byłem właśnie przydzielony do kompanii harcerskiej batalionu Gustaw i na parę dni przed powstaniem no, byliśmy zmobilizowani. I mieliśmy już oczekiwać na, na prawda, wezwanie do zostawienia się w, w, o godzinie W. No, nikt jeszcze wtedy o godzinie, godziny W nie widział. No, ale przecież słyszeliśmy bez przerwy no, huk frontu, zbliżającego się frontu. Słyszeliśmy, jak Niemcy wysadzają tory tutaj na linii otwockiej. Coraz to pokazywały się samoloty radzieckie nad Warszawą, które ostrzeliwała artyleria niemiecka. No i widzieliśmy ucieczkę Niemców. Z satysfakcją widzieliśmy, jak ci Niemcy płyną alejami jerozolimskimi w bardzo złym już stanie. To nie było, to nie była już armia atakująca, tylko armia uciekająca. Żołnierze z zabandażowanymi głowami, boso i tak dalej. No dla nas to robiło szaloną satysfakcję, no bo widzieliśmy, że wojna się kończy. Ja pamiętam, że tak rozmawialiśmy z, z, z kolegami, ja tak samo rozmawiałem z żoną bardzo niedawno. Byliśmy małżeństwem, bośmy się pobrali w czterdziestym czterdziestym trzecim roku, że no, zbliża się powstanie, ale Wydaje mi się, ja tak, ja tak powiedziałem do żony, wydaje mi się, że małe są szanse, żeby się powstanie udało, że ono musi wybuchnąć, tak mi się wydaje, że chyba nie ma innego wyjścia, ale sytuacja zewnętrzna jest bardzo niekorzystna, bo ja nie spodziewam się poparcia powstania ze strony Wschodu, ze strony Związku Radzieckiego, a także nie bardzo wierzę w pomoc aliantów zachodnich, ponieważ to jest zbyt daleko, to jest technicznie bardzo trudne. Już nie mówiąc o tym, że było trudne politycznie, ale o tym jeszcze wówczas nie, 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 niedostatecznie dużo wiedziałem. Ja idąc do powstania szedłem, dlatego że taki był obowiązek. Zresztą nie wyobrażałem sobie, żebym mógł nie pójść. To, to było nie, nie, niewyobrażalne dla, dla nas, dla tej generacji polskiej młodzieży to byłoby niemożliwe. Ale, ale nie, nie, nie przeżywałem takiego entuzjazmu jak szereg moich kolegów, którzy szli razem ze mną do, do powstania. Dlatego, że może zbyt wiele wiedziałem. Wiadomość o godzinie W przyniósł mnie łącznik o godzinie między jedenastą a dwunastą pierwszego sierpnia. No więc razem z, z kolegą ubraliśmy się, dostaliśmy obiad i, i pojechaliśmy na Senatorską, gdzie była, gdzie było, była zbiórka naszego, naszego oddziału. Bardzo taki wzruszający moment był ten, kiedy, kiedy zawyła syrena jakaś, nie wiem, z dala i wszedł dowódca plutonu, do którego należałem, i powiedział: z rozkazu dowódcy batalionu założyć biało-czerwone opaski. No i założyli, rozdano nam opaski i już od tego czasu, jakeśmy założyli, byliśmy wojskiem polskim.